Uroczystość Chrystusa Króla. Czytamy dziś fragment z Ewangelii według świętego Łukasza o ukrzyżowaniu Chrystusa. Możemy pytać, dlaczego Kościół daje nam tą Ewangelię. Daje nam po to, abyśmy zrozumieli, że jest to Ewangelia o tym, kiedy rozpoznajemy w Chrystusie Króla, a kiedy nie. Ci, którzy byli przy ukrzyżowaniu, mianowicie kapłani, żołnierze, a także zły łotr, nie rozpoznali w Chrystusie Króla. Dlaczego? Dlatego, że rozumieli, że władza jest po to, aby służyła człowiekowi. Dlatego wołają, jeśli jesteś królem, jeśli jesteś władcą, to zejdź z krzyża i uratuj siebie i nas. Jedynym, który rozpoznał, był dobry łotr. I jego słowa: Jezu, wspomnij na mnie, gdy przyjdziesz do swego królestwa, pokazują prawdę o jego sercu. Zobaczył Jezusa, którego władzą jest miłość. Królowanie Chrystusa objawiło się w Jego miłości. E, dlatego widzimy Go na krzyżu, dlatego widzimy Go jako tego, który jest blisko słabych, e, ukrzyżowanych, bezradnych. Jego władza, Jego królestwo nie jest z tego świata. Dzisiejsza Ewangelia jest dla nas takim zaproszeniem, abyśmy i my postawili sobie takie pytanie w sercu: kim jest dla mnie Jezus, jakim On jest królem? Kiedy wisiał na krzyżu, nie miał korony złotej, nie miał berła, jego koroną były ciernie. A to wszystko były znaki i dowody Jego miłości, że przyszedł objawić nam miłość Ojca, że przyszedł pokazać nam, że Jego królestwo nie jest z tego świata. Wołajmy dziś razem z dobrym łotrem: Jezu, wspomnij na mnie, gdy przyjdziesz do swego królestwa. I popatrzmy na nasze serca, kim chcemy być, bo nasze grzechy, nasze słabości sprawiają, że jesteśmy łotrem. Tylko do nas należy decyzja, czy chcemy być złym czy dobrym łotrem.